Witam bardzo serdecznie. Jeżeli ktoś ma odkurzacz Hoover bezworkowy, jakikolwiek odkurzacz bezworkowy, ma na wierzchu filtr, który bardzo się brudzi i trzeba go co jakiś czas wymieniać, a najlepiej to często prać. Jeżeli filtr jest uprany, umyty, wymoczony, no to musi troszeczkę dłużej odsączyć się, żeby wysechł. Nie może być mokry zamontowany do odkurzacza. Ja zamówiłem specjalnie zastępczy Hoover U sześćdziesiąt sześć z nowym sitkiem i, i nowym wkładem hepa z tyłu. Z tyłu ten filtr jest dosyć czysty, więc nie ma sensu go wymieniać, ale to sitko frontowe jak najbardziej trzeba wymienić, a, na, a przynajmniej mieć na zapas drugie, żeby móc ten, jak widać już po roku czyszczenia regularnego, mocno zużyty filtr na zamiankę. I widać, że są duże różnice w czystości. Przez środek nic nie przechodzi, w związku z czym widać, że ten filtr jest naprawdę bardzo dobry, zbiera wszystko, każdy pyłek, kurz, a na sitku osadzają się włosy, jakieś kłaczki, sierść, wszystkie drobniejsze elementy, żeby nie dotarły do tego filtra papierowego w środku. I filtr elegancko pasuje. Trzeba go nałożyć dobrą stroną, zgodnie ze strzałką, która wskazuje kierunek osadzenia w tym pojemniku. Jak widać, nie ma żadnego worka, w związku z czym to jest pierwszy, pierwszy filtr, który napotyka cały syf. No i do Sprinta go montujemy, rurę. Polecam, do zamówienia jest pięćdziesiąt złotych z Euro A G D. Dosyć długo się czeka, ponieważ serwis długo realizuje zamówienia.